Jestem alkoholikiem, <clears throat> na imię mam Wiesław. No tak, no gdyby wszyscy realizowali swoje marzenia i swoje plany, to szpitale psychiatryczne byłyby puste po prostu. To jest dla wielu osób. Ja na przykład w swoim środowisku to, że przestałem pić, to... Ale co ci się stało, nie? To zwariowałeś, czy co, czy jak, no nie? <clears throat> No, że przestać palić, no to przestałem palić, bo tak wyszło. No, tutaj jak kolega mówił, to zrozumiałem, że jest to dar. Kiedyś nie paliłem 12 lat, ale zacząłem palić znowu. Później zacząłem znowu pić po 15 latach. I teraz znowu i nie palę, i nie piję. I do tego doszło, że jeszcze nie klnę, nie kłamię i nie kradnę, nie kombinuję. I trzymam dietę. I o 16 skończyłem jeść. Pójdę spać gdzieś za 15 12. Ani paluszka, ani ciasteczka, ani nic, nic kompletnie. To jest dla mnie też niemożliwe po prostu, nie? Ale zobaczyłem, że to jest to, co Felek mi tyle lat mówił, nie? Mówi, wiesz, ten program jest po to, żeby kształtować charakter, nie? I ja mija mi 40 lat, jak jestem w tej wspólnocie i dopiero zaczynam coś kumać, coś rozumieć, nie? Nie wiem, dlaczego tak się te życie moje potoczyło, nie? A nie inaczej. Wielu rzeczy nie wiem, ale nieraz jestem się gotów z tym zgodzić, nie? Że jest to tak, jak być powinno, nie? Że modląc się codziennie rano mówię, nie codziennie oczywiście, niech się dzieje wola Twoja. Nie? Do niedawna jeszcze mówiłem, niech się dzieje wola Twoja, ale moje marzenia tam to jeszcze... A teraz tylko mówię, niech się dzieje wola Twoja, a nie moja i dziękuję Ci za bogactwo i sukces, który mnie otacza. Nie? I teraz jaki tu sukces? Nie?
Ja na przykład bez pomocy nie przeżyłbym, bo mam emerytury 700 zł i to jest, znaczy to no byłoby 1200, ale komornicy zabierają resztę po prostu. No. I daję radę. No, nie wiem, jak to się dzieje, ale daję radę. Nie? Na okrągło ludzie mi pomagają. Teraz też są. Ja sobie wymyśliłem, że ja pojadę nad morze motocyklem. Dzisiaj rano jeszcze byłem, było wszystko już dograne tego. Później po południu okazało się, że motocyklu nie będzie. Nie? I co? Coś znowu mi tam nie poszło. Nie? No, ale okazuje się, że jedzie kolega do Juraty i mówi: Wiesiek, to ja cię zabiorę. Nie? No i co? Ale jak wrócę? A wrócę pociągiem. Tak, z Helu. Pięknie się wraca. Albo w ogóle nie wrócę. O, i to jest też piękne. Też może być taka możliwość. Nie? Pójdę wpław przez Zatokę Pucką i może gdzieś na środku, koło tej którejś tam torpedowni, powiem sobie, no to wystarczy tych doświadczeń, tego czerpania mądrości, tego wszystkiego, nie? No tam koło tych torpedowni to jest płytko, nie? Ale są miejsca, gdzie jest trochę bliżej Helu, to jest tam już jest głęboko, nie? I tam można, prawda, w piękny sposób zakończyć to, nie? I ta przemiana duchowa to jest dla mnie taka, że ja nie mam zgody na swoją starość. Nie mam. Ja nie mam zgody na to, że mnie się grać na gitarze nie chce, nie? Że mnie co jakiś czas tam głowa boli, że mnie nogi bolą, że mi tu jest ciężko po schodach wejść, bo mam iść na operację. Nie poszedłem. Prawdopodobnie znowu we wrześniu nie pójdę. To już ostateczny termin. I tak jak tutaj kolega mówił, no to ja kreuję tą swoją rzeczywistość. Mógłbym się wziąć na kimę, robię operację, robię wszystko, rano wstaję, chodzę na spacery i tak dalej, i tak dalej.
Ale ja trochę jestem na tym świecie, mam 67 lat i widziałem, jak ci zdrowi sportowcy, jak też umierają, nie? I ćwiczył, i ćwiczył, i umarł, nie? I ćwiczył, i ćwiczył, i umarł. <coughs> Także jakiś taki sobie wypracowałem swój styl. Nie jest to zbyt dobre, bo nieraz chodzę na krawędzi dosłownie. Tak wczoraj piękną piosenkę śpiewał Gawliński, ten z Wilków, o życiu na krawędzi, nie? I ja zobaczyłem, że wielokrotnie też ja tak żyję na tej krawędzi. Tą krawędzią to już nie jest to, że to są sprawy picia, tylko są to sprawy życia. Nie? Nieraz, pomimo tego, że dwa razy robiłem ten program, to tak jak jest napisane w Wielkiej Księdze, działanie, działanie, to działanie ci pomoże. Nie? Słuchajcie, jestem dłużej niż Bill w tej wspólnocie i wam powiem, gówno prawda, nie? Gówno prawda, nie? I można działać i z tego działania nic nie będzie po prostu, nie? Do tego wszystkiego jeszcze jest przydatne coś takiego jak ta łaska Boża, nie? Tutaj w ogóle jest, tutaj, bo no, żeby wspólnota była większa, to w ogóle wyrzucić słowo Bóg i żeby tylko tam, żeby każdy, żeby ateista, frontalista i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, a ja wam powiem, że bez łaski nic by nie było. Nic kompletnie. Nie? I tak jak nieraz wchodzę na te mitingi Pendolino, nie, a tam mówią miejsce dla weterana, nie? Bo taka jest prawda. Bo gdyby nie my, to tych mitingów oni by nie dożyli nawet. Nie? Może tam było nie to, że nie było sponsorów. Było mało, mało kto zrobił program, nie? Później jak sponsorował, to pytanie było, kto był jego sponsorem. Kto był Wiktora sponsorem? No, Wiktor miał Stevena, nie? Felek mówi, że miał doktor tą Maruszewską. Tą. Bill podobno nie miał sponsora w ogóle, nie? Mówi się, że tam <clears throat> jego sponsorem Był ten doktor, ale no też tam są tam różne te, jak to się mówi, różne szkoły tego. W każdym razie faktem jest takim, że nie osiągnął spokoju ducha, nie? Nie osiągnął tego, co ty mówiłeś tutaj, nie? Nie mógł przestać palić, nie? Do końca życia palił, aż zmarł na rozedmę płuc. Nie to, że ja tam, że się porównuję, że tam coś, nie? Ale mnie to bardzo męczyło. Ja mówię, kurczę, no mogę tam sobie gadać tego, ale żeby chociaż coś mówić, że to jest, że to nic nie daje, to mówię, to chociaż przestanę palić, nie? No i przestałem palić. Jak przestałem palić, to przestałem wiele rzeczy innych robić. I powiem wam, że nieraz jest tak, że jest mi bardzo trudno, nie? Pomimo tego, że parę lat nie piję, że nie mam obsesji picia. Powiem więcej, że na samą myśl, że mogę się napić, to ja wiem, że to jest to samo, co skończyć ze sobą, bo ja już nie mam żadnych wspomnień. Jakichś miłych, jakichś fajnych, żebym wiedział, że mi to da ulgę czy coś, nie? Ale tym niemniej ta myśl przychodzi, nie? Przychodzi, mówi, jak ci się nie chce żyć, to się chociaż napij, nie? Ale jedno i drugie jest tym właśnie chodzeniem po tej krawędzi życia, nie? Bo dla mnie picie to jest tak jak wejść na dach, jak brat mojego kumpla, nie? Wszedł i szybko zszedł, nie? <laughs> I ta moja przemiana duchowa, nie wiem, czy to jest, czy to komuś pomaga, czy nie, ale dla mnie jest to takie coś, że nawet nie mogę sobie powiedzieć, że coś jest moją zasługą. Ja nie wiem, jak ja przestałem klnąć, nie? Kiedyś z Czarkiem jechałem i Czarek mi mówi, wiesz, jak ty możesz tak klnąć, jak ty różaniec masz na szyi? Ja mówię, no tak, no i głupio mi się zrobiło i przestałem.
No, z paleniem papierosów Wojtek mi kiedyś <laughs> mówi, masz tu pieniądze, kup sobie ten Desmoxan. Mówi, weź nie pal. Słuchajcie, ja kupiłem, później zapaliłem po jakichś 4 miesiącach, ale mówię, kurczę blady, tak mi głupio było. No i też jakoś mi pomógł i później wziąłem raz ten Desmoxan, drugi raz ten Desmoxan. I moja partnerka też przestała palić. Nie? Kraść to dość dawno, parę lat temu, z 5 lat temu przestałem kraść. Kłamać, no kłamać. Ja właśnie mówię, kurczę blady, jak to jest? No nie? I na początku to było takie proste dla mnie. Nie kłamać i już, nie? Później mi jeden z kumpli powiedział, że tam 20 parę lat nie pije. Mówi, Wiesiek, ja też tak spróbowałem wejść na to, nie? Nie kłamać, nie kraść, ale to jest trudne, nie? I ja zobaczyłem, że rzeczywiście jest trudne, nie? Przychodzi nieraz takie momenty, no nie, że mimochodem mi się to na Mazurach zdarzyło. Facet, chłopak dosłownie się zapytał tam o parking, no nie? Ja mimowolnie skłamałem. Oczywiście zracjonalizowałem to, że miałem rację, nie? Ale to było kłamstwo, nie? Także <clears throat> nie wiem. Wydaje mi się, tak jak mnie powiedział jeden alkoholik, który 34 lata nie pił, nie? Mówi, Wiesiek, ty jesteś napełniony Duchem Świętym, nie? Mówi tego. Ja mówię, no dobra, no może i tak, ale nie zrobię tak jak ty, bo on zaczął pić, nie? Wino i tam różne rzeczy. I on jest tam w kościele, <laughs> jest przykładem dla innych, ale ja mówię, słuchaj, ja nie jestem, może inny duch nami był, ale ja po prostu wiem, że na szklankę piwa wypił. On mówi, słuchaj, ja wino piję normalnie ze swoją tą narzeczoną tam, wiesz. Ja mówię, może i ty pijesz, ale ja jestem alkoholikiem beznadziejnym. I on jest przesiąknięty tym działaniem, tą swoją wiarą, a ja po prostu tego nie mam. No, ja jestem leniwy, mi się nic nie chce robić. Nie? I nie wiem, gdzie ten duch jest. W każdym razie no, we mnie jest na pewno, bo jakieś standardy trzymam, ale żeby to się odbiło na mojej psychice, żebym ja wstawał rano i mówił, och, Panie Boże, dziękuję Ci jeszcze jeden piękny dzień dzisiaj mam, nie? Ale jeszcze tego nie mam. Może to będzie, może nie będzie. Może taka moja droga, nie?
W każdym bądź razie najbardziej bliskie to jest mi to, że każdy dzień, że ja mam dzisiaj tylko nie pić, nie? I każdy dzień to jest osobny rozdział mojego życia, nie? To nie jest tak, że to wszystko jest takie samo, nie? Jednego dnia w ciągu sekundy mogę zginąć i jednego dnia w ciągu sekundy może odmienić się moje życie. Tego się nauczyłem. Dziękuję bardzo.